Siemanko widzowie, jak widzicie, dzisiaj w sklepie jest taki miauśniak, czyli przekozak skin. Oczywiście, tutaj jak widzicie, dzisiaj sobie go kupimy. Tak, o mój Boże, jaki kozak.
Czekałeś na miauśniaka jakiegoś 2 lata. Nie no, żart.
Takie coś zrobimy. Posłuchamy teraz odgłosu tego zbieraka. No dobra, spoko. Tego nie puszczę, bo mogę mieć prawa autorskie, a to. To chwilę wam tylko puszczę.
Nie będziesz miał praw autorskich, bo to emotka.
I już. Dobra, widzowie. No to kupujemy! Mamy mięśniaczek. Oczywiście do niego plecaczek.
No, ten.
Kilof, to. Jest kozaczko. Kozaczko, co ja mówię w ogóle? Trochę dziwne, że on jest tu dopiero w rzadki skill up, ale mniejsza z tym, bo to nic nie robi.
No i tak tanio kupiłeś.
Dobra. W ogóle drugi u mnie nie no, dobra, mniejsza z tym. Szczerze mówiąc,
Lotni nie ma.
to jest najgorsze właśnie, że lotni do niego nie ma, ale ja mam w miarę pasujące do niego lotnie, tak bym powiedział.
To brzydka.
To jest biało-czarna. Wezmę tą.
A ja wczytywania.
Mało ludzi ją ma.
Twoja mała szafka.
No, wczytywanie jest, muzyka też jest.
O.
I teraz...
Chodź ze mną, zagraj rundę.
Dobra, zagramy z nim teraz rundę.
No ja tylko wybiorę skina.
Ale ty mów przez Fortnite'a. Teraz widzowie muszę zrobić tak. I teraz...
Czekaj, bo ja motki patrzę. Muszę podłożyć kabel.
To sobie wyciszymy. Albo dobra, damy to zaraz.
Czemu ty się boisz, że jakieś prawa autorskie?
On ma taką emotkę ogółem. Jak to wygląda śmiesznie.
O mój Boże. Co jest? Ale ten miauśniak jest kozacki ogółem. Tak tańczy taką emotkę. A to... O mój Boże. To tak to normalnie jakby był jakiś zły. A czasami robi tak oczy otwiera i to jest trochę dziwne, ale fajne. O, właśnie o to mi chodzi, bo takie oczy miał. No to dobra. Poczekamy chwilę na Bulkę, bo Bulka coś tam robi.
Patrzę sklep.
Dobra, to chodź do ekipy.
O, zaproś.
Dobra, oczywiście Bulkę muszę zaprosić. Już.
Ale ja mam inny nick przecież na
No, na YouTube to on się inaczej nazywa, Axelot Gaming się nazywa. Link w opisie, jakby ktoś chciał dać mu suba. No i dobra. No to idziemy na parę.
Ok.
Ej, jakby coś tam mów przez Fortnite'a, dlatego, bo po prostu chyba cię nie słychać. No ja też będę mówił przez Fortnite'a.
Czekaj, szukam skina.
No ale już zrób gotowość. No i czemu się chwalisz skinami, jak ja ustawiam sobie...
Ja się nie chwalę, ja po prostu przez wypadek tamtego włączyłem. I tego chcę. A ja nie mam skina, którym fajnie się tak gra, że można długo.
Aha.
Mów przez Fortnite.
Mówię.
Dopiero pierwszy raz powiedziałeś.
No wiem, bo mam problemy, bo zapomniałem. Dobra, teraz już mówię. Ciągle.
Dobra, ja misję robię.
4 levele i mam. O, legendarny.
Nie wiem, czy wiesz, ale nie było cię słychać. Nie słychać.
Zniszcz budowlę ogniem.
Aha. Walcz ogień ogniem. Kurde, wszystkie ogniste rzeczy w grze.
Kona przyjemny.
Ale ja nawet w rundzie jeszcze nie jestem. Jakie dziwne w ogóle. Ekran wczytywania, jaki dziwny. Co to jest?
Pamiętaj, że już nie masz zwrotu.
Co?
Pamiętaj, że nie masz zwrotu.
No ja wiem, że nie mam zwrotu już.
Bo ty byś pewnie zwrócił, gdyby był marshmallow lub coś.
Może.
Ej, szukamy ludzi, którzy mają tego skina.
Już. <laughs> Trzy mięśniaki. Miałem idealny timing z typem ogółem.
Wiem. 3, 4.
Teraz ja może trochę przyciszę to.
Co?
Efekty dźwiękowe. Ja się dziwię, co ty tak nisko?
No co?
Nic.
O to chodzi w Fortnite, trzeba być nisko.
A nie wysoko? Przypadkiem? Mieć Tigrant i góry.
Nie, bo chłopy potem zajmują wszystkie chaty. Dwie duże poty.
Help me. Idę na twoją chatę.
Ok.
O kurde, weszli na twoją chatę. Ja nie mam chaty, pomocy. Co my gramy za grę ze sztucerek?
Rewolwerem rozwaliłem dwie osoby, które mieli pompę i inne.
Krystian Sztucerka dodali do gry.
Wiem.
Pa jaki sztucerek.
Ja rozwaliłem dwie osoby i jestem na wykończeniu, więc help.
Chłopy tu gdzieś.
Ja tam sztucerka bawi się cieszę.
Ja tam nie mam apteczek.
O kurde, zapomniałem, że przecież taki kal jest gra.
Dobra, uciekam gdzieś w świat. Ale domy.
Patrz mocno na mój kilof, jak dziwnie wygląda.
Dobra, palimy domy. Kam. Ja uciekam, nie mam leczenia.
Dobra, ja nie mam broni na blisko.
Nie!
Ja przegram. To jest przegrana 100%. No bo typ mnie pompę epicką.
Baza.
No.
Nie baza. Chora naparzana.
No nie, bo ja chcę zagrać dwie rundy i kończyć już odcinek.
No. A no i tak dobre miejsce, 14.
14?
No.
Aha. To jak szybko w ogóle ludzie się wybili, to ja nie wiem.
Nuby grają.
No, zrobił taki...
Co za noob?
Czemu?
Wiesz, co on robi? Zabudował, potem zliczył autem, potem znowu zabudował.
A bo ja wiem, ja oglądałem innego w ogóle typa. A co jest? Czemu to jest taki księżyc?
To jest słońce.
Ej, a ty możesz pogłaskać tą rybę?
Ale to nie zwierzę.
A myślałem, że tak można się ruszać.
Tańczę mod. By się chciało.
<laughs>
Albo wspólny emot.
Ale masz...
Czemu każdy się śmieje?
Dobra, ja nie powinienem w sumie tak długo tego tańczyć, bo miałem takie coś, że YouTube by mi zablokował komentarze.
Ale to tak nie działa.
Dzięki YouTube. Please nie blokuj komentarzy, bo już mi zblokowałeś komentarze 2 razy.
Ale to tak nie działa, jak pokazujesz albo jakaś muzyka.
Ja tak mam, jakbyś nie wiedział.
To ty masz jakieś cheaty.
Przez to, bo pokazałem tam to...
Na przykład jeden youtuber nagrywa sklepy i pokazuje wszystko.
No, ale on pokazuje na chwilę niektóre emotki. A ja raz pokazałem całą emotkę i przez to YouTube mi komentarze usunął.
No i co? Ach, to tak nie działa.
No, co za typ, zabiera wszystko i mnie jeszcze z kilofa tym bije. Flara!
Leży. O.
Dobra, podpalimy se. Kurde, budynek.
Podpal tam typy chatę. Dawaj, leci.
<laughs>
Cały świat podpal.
Nie. O nie, przez wypadek prawie podpaliłem nasz dom. Ja mam pistolecik zwykły.
Aptek.
No kolejny pistolecik. Ja mam tylko pistolety.
Nie!
Panie, ja pistoletów nie mam.
Masz tu bronię.
Ale nie mam.
O. Ale spali się.
No w sumie. No dobra, to ja idę do lobby i za chwilę będziemy kończyć ten odcinek.
Ja też.
Więc możecie dać łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Jak chcecie więcej odcinków, to oczywiście ze mną, czyli Kotełkiem i Bulką, czyli Axolotem i Gaming. No i pa widzowie!